Ostatnio internety zalało takie nagranie z łódzkiego Ubera.
Nie no, jadę tam na...
Stań tu, kur...
Stanąłem, cicho, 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 cicho. Spokojnie.
Scenariusz jak z jakiegoś thrillera. Pasażerka wyciąga nóż, przystawia go do gardła kierowcy i w sumie na początku to nie wiem, o co jej dokładnie chodzi. Każe mu niszczyć telefony, miejscami oni mają takie wyrazy twarzy, jakby to była ustawka. Też przez chwilę pomyślałem, że to może być jakaś reklama taniego kursu samoobrony, ale nie. Służby potwierdziły, to nie była ustawka. I dlaczego w ogóle się tym zajmuję? Bo filmik pokazywał mi się głównie na grupach strzeleckich i zauważyłem tam pewien trend. Większość komentarzy, ogólnie taka w cudzysłowie normalna, do nich za chwilę wrócimy, bo w dużym uproszczeniu większość z tych rzeczy sam bym napisał w podobny sposób, ale wylała się też fala komentarzy typu: czego by to oni nie zrobili, jakich to tam była cała masa momentów, żeby ją obezwładnić. Zaś jeśli chodzi o broń, no to klasyka, gdyby miał broń, to by ją odstrzelił. Czy oczywiście w USA to by nie przeszło, w Stanach bałaby się nawet grozić kierowcy, bo by wiedziała, że ten może mieć też broń. No tak, bo przecież w USA nie ma napadów z bronią, do tego też jeszcze wrócimy. I jako zwolennik dostępu do broni powiem wam jedno, sprawa jest o wiele bardziej złożona. Ale wydaje mi się, że machanie pistoletem w internecie jest łatwiejsze niż taka realna sytuacja, jakkolwiek górnolotnie to zabrzmi, walki o życie w ciasnym samochodzie. Wielu uważa, że broń palna rozwiązuje każdy problem bezpieczeństwa. No, nie do końca. No ale jak to? To nie jest tak, że jakby każdy mógł mieć broń, to ludzie by do siebie nie strzelali? A w internecie widziałem takiego mema, że napastnik pomyśli 10 razy, zanim zechce okraść kogoś, bo wie, że w domu ta osoba może mieć broń. No i znów, mimo to na świecie nadal zdarzają się kradzieże i napaści. Pobawię się teraz w specjalistę od wszystkiego i będę mówił mądrym językiem. W sytuacji w Łodzi mamy do czynienia z dystansem ujemnym. Napastnik siedzi za potencjalną ofiarą. Ma nóż przy tętnicy kierowcy. Kierowca jest przypięty pasami i ma ręce na kierownicy. Czy tam w okolicach kierownicy.
Nie, nie psy, nie, stop, stop, stop. Cicho.
Przestań, kur...
Cicho, ja nie psy wezwałem.
Dawaj ten telefon. Raz.
W tym momencie wyciągnięcie czegokolwiek, pistoletu, noża, gazu, to jest loteria. To jest loteria, w której znów górnolotnie stawką jest życie. I każdy gwałtowny ruch ręką w dół, do kabury, może sprowokować odruchowe cięcie nożem. Ona miała do zrobienia kilkucentymetrowy ruch, tak? A on musiałby sięgnąć gdzieś, dobyć broń, gaz, nóż, namierzyć ją, trafić, oddać strzał. I to nie jest kwestia sekundy 400 setnych na dobycie broni na IPSC, tylko być albo nie być. I tak w tej sytuacji gość wydaje się mieć jaja ze stali, albo po prostu po nim tego nie widać, bo jak mówiła większość normalnych komentarzy, to ja też nie wiem, jakbym się zachował.
Okej, spoko, okej, okej, okej. Patrz, patrz, lamie. Patrz, lamie. Spoko, lamie, złamałem.
Ostatni atak nożownika przeżyłem jakieś nigdy temu, więc istnieje szansa, że tętno wywaliłoby mi pikawę z klatki schodowej. Jeszcze wracając do argumentu, napastnik wie, że możesz mieć broń, więc nie zaatakuje. Przecież w internetach jest masa nagrań z napadów na sklepy w USA.
I tam obie strony często mają broń. Czy to sprawia, że złodzieje nie próbują swoich sił? I tu napiszę coś niepopularnego, co nie powinno mi przez usta przejść. Natomiast często obecność broni po stronie ofiary jedynie eskaluje brutalność napastnika. Jeśli ten przestępca wie, że możesz się skutecznie obronić konsekwencji pozbawiając go tętna, to może być bardziej skory do tego, żeby strzelić lub dźgnąć jako pierwszy i nie dając ci szans nawet na negocjacje. Tak, moi drodzy, wydało się, jestem szczelcem sportowo-kanapowym, a nie jebanym komandosem. Tarcza nigdy do mnie nie strzelała, nigdy mi nie oddała, nawet do mnie nie mierzyła. Raz tylko przyciąłem sobie palce tym takim do zszywek i to całe moje bojowe przeszkolenie. Dlatego z całą pewnością wolałbym być tchórzem z pełnymi portkami niż bohaterem z tą taką wypłaszczoną linią na kardiomonitorze. Na tym nagraniu napastniczka wydawała się być zdeterminowana, żeby zdobyć pieniądze, czy tam telefon, czy żeby po prostu coś odwalić. Bo tak, nie wiem jak to się zaczęło. Oficjalna wersja jest taka, że on gdzieś tam nie chciał jechać, ona cisnęła i później widzimy już to nagranie.
Ten tak samo.
To po prostu drugi.
Raz.
To jest drugi telefon. To poczekaj, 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 poczekaj.
Raz, Raz, kurwa.
Poczekaj, poczekaj. Bez przesady, bez przesady.
I gdybym miał oceniać działanie tego chłopaka, no to gość zachował się wzorowo. Staram się wczuć w taką sytuację i chyba starałbym się robić podobnie. Oddałbym te telefony, kasę, uspokajałbym, próbowałbym rozmawiać.
Hehe, postawa niewolnika. Dobrze was tam wytresowali.
A ty odstaw filmy Vegi i mniej Johna Wicka i też powodzenia. Ale czy to moje całe gadanie znaczy, że lepiej jest tak jak jest i pistolety nie dla Polaków? To zależy. Już tłumaczę od czego. Tak, jestem wiejskim filozofem i zawsze to zależy od czegoś. Są plusy i minusy każdego rozwiązania. Uważam, że broń jako taka powinna być powszechniejsza i jej legalne zdobycie pod pewnymi względami ciut łatwiejsze. Natomiast w polskim prawie, systemie prawnym, ta powyższa sytuacja by nie przeszła, gdyby tam było użycie broni w celu odparcia ataku. I tu można sobie mówić, lepiej, żeby iluś tam sądziło, bla bla bla. Gość za użycie broni z miejsca dostałby wyrok. I tu mogę się założyć o $1 000 000, że to by nie zostało umorzone, że miałby wielkie problemy. Od kilku lat szukam historii, gdy ktoś legalnie użył broni palnej w celu odparcia ataku, a nie jest byłym wojskowym, prokuratorem, jakimś tam przezamożnym biznesmenem i taka osoba nie poniosła najwyższych konsekwencji. To nawet nie chodzi o to, że miało postępowanie. Nie, że nie odebrali jej broni, że nie dostała zarzutów, usiłowania, wiecie tam czego. Tak to niestety wygląda i od tego trzeba by było zacząć. Natomiast muszę starać się być obiektywny i trochę w kontrze do własnej postawy. Lubię gdybać, dlatego teoretycznie istnieje też taka szansa, że jeśli chłop byłby obeznany w broni i wszystkich tych taktykach samoobrony, to teoretycznie Mógłby być bardziej uważny. Dostrzegałby na przykład takie mikrosygnały, jakieś ekspresje, ton głosu. Może na przykład na wszelki wypadek wcześniej odpiąłby sobie pasy. Posiadanie broni realnie zmienia, takie modne słowo, mindset. Wchodzi się w taki tryb spokojnej czujności. A może to tylko tak mi się wydaje. No już z drugiej strony sam już nie wiem, co jest lepsze. Błogi spokój i głupia niewiedza, czy ciągła prewencyjna paranoja, że każdy wszędzie potencjalnie chce ci coś zrobić. Natomiast po tym nagraniu ten chłopak powinien dziękować tym, którzy wymyślili wideorejestratory, bo gdyby nie było nagrania z tego zajścia, to mamy słowo przeciwko słowu, tak? Gdzieś tam w dyskusjach, w komentarzach pojawiało się, że rzekomo napastniczka miała później po wyjściu z tego samochodu krzyczeć, że ten kierowca chciał jej zrobić wiadomo co. Nie wiem, na ile to prawda, na ile gówno prawda, ale wersja idealna do bronienia się przez napastniczkę.
Chciał mnie zgwałcić,
Dodajmy do tego kurs nocny, kierowca Ubera mężczyzna, a tak w ogóle to przecież nie jej nóż, ona mu go tylko szczęśliwie wydarła. Czy jesteście sobie w stanie wyobrazić, co by było, gdyby chłop odparł skutecznie tę napaść z użyciem broni? Na koniec jeszcze trochę poza tematem. Chciałbym podziękować za ten film, za całą akcję. Tak, ta napastniczka zrobiła paradoksalnie dużo dobrego, bardzo dużo dobrego. Jestem daleki od takich walk między płciami, nie lubię tego. Dlatego jako jednostka staram się nie brać udziału w takich przepychankach. Natomiast ten materiał powinien trochę namieszać tak ogólnie w opinii publicznej, bo pokazuje on, że agresja jest nie tylko zarezerwowana dla mężczyzn. Znów zapytam, kto by mu uwierzył, gdyby nie to nagranie? Przystawiła ci nóż? Tak? 60-kilogramowa kobieta przystawiła ci nóż i nie mogłeś jej odepchnąć? I ty się nazywasz facetem? Ciekaw jestem, ile takich sytuacji zostało zbagatelizowanych już na etapie szkoły, później w pracy, w różnych codziennych sytuacjach, ale to temat na inny temat. Z różnych takich medialnych ustaleń da się wynaleźć, że grozi jej do 20 lat więzienia za rozbój z użyciem noża. Podobno 32-latka była już znana z różnych takich wybryków. Jak myślicie, jak skończy się ta sprawa? Będzie dożywocie, czy może 100 zł grzywny? Daj mi znać w sekcji komentarzy, a jeśli podobają Ci się tematy związane z bronią, ale nie tylko, z takim też gdybaniem na temat broni, to koniecznie mnie zasubskrybuj, bo mam i będę miał tego więcej. Do zobaczenia na strzelnicy, cześć!